Czekaj, czekaj, czekaj! Jaką ty masz ładną koszulkę!
Ej, rzeczywiście, kurde, nawet nie wiedziałem. Patrz, wczoraj jeszcze nie było.
Patera. Na samym początku mojej wyprawy na zachód najpierw z Dawidem wybraliśmy się nieco na północ, docierając aż do Kołobrzegu. I tam powstał odcinek z naszych wspólnych poszukiwań dzięki uprzejmości Fundacji Skryptorium. Natomiast to, co działo się w kolejny dzień, zobaczycie dopiero dzisiaj. Przyjechała nowa ekipa i było... Oj, grubo było. Zapraszam Was na odcinek. Przy Yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Dzień drugi, czyli kontynuacja tego, co w bagnie piszczy. A co tam piszczy, zaraz się dowiecie. Dziś nie sam, dziś wzmocniona ekipa. A wraz z nami
Krzysztof.
Żaneta, Fundacja Skryptorium.
Marek Hoffmann, AdBuster.
Tomasz, Fundacja Skryptorium.
Dawid, Underground Passion.
dziś będzie naprawdę bagiennie, mokro, błotniście. Mam nadzieję, że dziś wyjdzie kula armatnia bardzo, bardzo głęboko. Mówię z góry, ja się tej kuli nie podejmuję. Są nowe twarze do wyciągnięcia kuli. Działamy.
Znajdziemy na przykład inskryp- inskrypcję w rosyjskim, rosyjską literkę, to już możemy mieć więcej niż pewność prawie, że, że może to pochodzić albo z wojny siedmioletniej, albo z napoleońskich, ale że to już nie jest poligonowa sprawa, tak? Chyba że oczywiście mogła być tak, że mogła być wzięta i użyta potem podczas poligon, bo to też nie, też one były wielokrotnego użytku.
Aha, okej. A to wolelibyśmy, żeby to jednak były z wojny, nie? Niż poligonalne.
Ja bym zdecydowanie bardzo chciała, żeby to były z wojny siedmioletniej, bo tutaj jej w Kołobrzegu tak naprawdę mamy bardzo mało śladów.
Okej.
Jest po stronie wschodniej mamy Napoleonkę, tak? Wspaniałą redutę Sułkowskiego, e, wspaniałe lasy, gdzie wiemy na sto procent, że tam wojna siedmioletnia miała miejsce. E, natomiast tutaj po tej stronie Tylko po źródłach kartograficznych, tylko po ostatnio ukazanych się również źródłach z archiwum kijowskiego wiemy, że tutaj miał miejsce desant, desant podczas drugiego oblężenia, które było głównie morskim oblężeniem, tysiąc siedemset sześćdziesiąty rok. To wiemy, że miał miejsce desant. Być może to, co znajdujemy, bo to wygląda tak, jakby to było gdzieś tutaj po prostu naniesione, tak? Że one tutaj po prostu są i układają się praktycznie w bardzo ciekawą, ciekawą linię. Natomiast no, mamy mało odłamków, bardzo mało. Są to tak jakby pozostawione właśnie gdzieś, albo przyniesione i pozostawione, w co ciężko uwierzyć, bo tak jak mówię, kule były wielokrotnego użytku. Tak? Przecież Kościuszko płacił chłopom za przyniesienie kuli, yy, więc no one, można było je używać wielokrotnie. I to jest cała trudność w rozwiązaniu tej zagadki, którą przypuszczam, że z radością będziemy do końca naszych <laughs> dni rozwiązywać, bo nie będziemy chyba nigdy w stanie jednoznacznie stwierdzić, że to na pewno było pole bitwy, z, czy tam pole jakieś tam w czasie wojny siedmioletniej. Nie, to na pewno była na sto procent Napolonka. Nie, to był na, na sto procent poligon. Nigdy tak nie będzie.
Jeżeli ktoś z Was jest nowy na moim kanale, pierwszy raz spotkał się z tym tematem, a jest zainteresowany historią, chciałby pogłębić swoją wiedzę, to serdecznie zapraszam do tych odcinków, bo w nich właśnie podczas poszukiwań z pasjonatami historii poruszam ten temat tego, co się działo w tym miejscu. Czekaj, wyłączyłem Ci głośnik. Tu masz, możesz sobie włączyć lub wyłączyć głośnik.
Okej.
Cisza. A zobacz ziemi, którą wyciągnąłeś.
Niemożliwe.
I teraz pointera bierzesz. Czyli to było coś, co leżało do tej głębokości około czterdziestu centymetrów.
Żarty.
Pamiętaj, że tu idą też kulki małe.
No coś pika, no. Ej. Ej. Was ist das? Co to jest? Słuchajcie.
Dobre pytanie.
Trzeba by jakiś...
Wiesz co? Co to jest? Nie bardzo sam wiem, co to jest. Może...
Aizol, tak zwany.
Wiesz co? Nie do końca, bo mogą to być bardzo ciekawe przedmioty. Mogę zobaczyć? To jest ciężkie?
Wichajster! Na to mówią.
Nie, to jest ciężkie.
A może jeszcze jest coś?
Nie wiem, co to jest. Zobacz.
Zapalnik.
Jakiś zapalnik nacisku?
Wiesz co? Nie, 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 nie.
Pokaż, bo nie
To jest, wiesz co? Nie, nie. To jest jakiś przedmiot.
Jest coś jeszcze.
izolator.
Ciekawe.
O.
Te korzenie tak czasami dają taki...
Tak.
Dobra, spróbuj detek... O, to nie, to...
No, słyszysz to?
No weź the point, pointerem, zobacz.
Blisko.
A spróbuj to tak wbić pointer, tak lekko wbić, żeby tego dotknąć. Dotykasz tego.
Czuję, jest metal.
Tak jest.
Bez kitu, kamieniem go. Bierzemy. I co, już łapami myślisz?
Mhm. Tylko bardzo delikatnie, jak nie masz rękawiczek.
No czekaj, jest jakiś odłam.
Też. To...
O, kulisty kształt. To jest ta skorupa może?
No... Nie raczej.
Nie.
Ale uważaj, bo to jest ostre.
Okej, okej, widzę, jest tego więcej.
Jest tego więcej?
Pewnie, że tak.
To delikatnie.
Chrupie, kurczę, nie chciałbym uszkodzić. A to jest, to jest naprawdę mm, kruche, bo to czułem, dosłownie czułem, o, sorki. Patera.
Aż się głodny zrobiłem. Masz? Masz. No co to jest?
Aizol.
Jakiś spiek.
Kolejny. Ej, czekaj. Ech.
Co to jest?
Kopyto.
To wygląda jak kopyto. <laughs> Nie, to jest jakiś jak spiek. Co to jest?
To jest kopyto tego, wielbłąda.
Nie, no to jest jakiś spiek. Jakaś... Czekaj, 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 czekaj. Nie.
Nie jest to kula, która eksplodowała?
Ty, a nie jest to odpad z jakiegoś wytapiania ołowiu? Yy, proponowałbym dużo szerzej kopać. Tak, takie wiesz, takie kółko co najmniej.
Wiesz, dobra. Dobra. Może pokopę to na draż padnę, bo zanim ja to wydziubię, to...
I teraz tak, detektor do góry. Masz? Masz, musisz włączyć ten, masz głośnik włączyć.
A, wyłączone?
Trzymaj u góry detektor i teraz włóż go do dołka.
No.
Słyszysz? Jak się na, na... Słyszysz to?
No. No pewnie, że słyszę.
To teraz posłuchaj tych dwóch, tych, tych dwóch sygnałów.
<laughs> No.
Ile brakuje?
Okej. Brakuje.
Mam do ciebie dwie wiadomości teraz.
Yy, że głęboko i że duże.
Dobrą i złą. Nie, dobra jest taka, że to jest bardzo dobry sygnał.
No.
Jest bardzo dobrze. Ale widząc teren, w którym przyjdzie tobie kopać, nie jest dobrze. <laughs>
Nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Nie jest dobrze.
Jest dobrze.
A będzie jeszcze gorzej. Jest.
Dobra.
I tak dalej. Natomiast tutaj były te pierwsze, tak? Odbiegając od, od walk, są bardzo krwawe.
Kur...
O! Stuknąłeś coś?
Szkur! <laughs> No, stuknąłem!
Weź.
Ej! To już nawet na szpadlu czuć kulisty kształt.
A weź dotknij to łapą, spróbuj to łapą dotknąć.
Nawet na szpadlu czuć, że to może być kula. Albo mi... <laughs> Ja.
Tak?
No bo to jest kula. To jest takie obłe. Można to pogłaskać. Jakie to jest uczucie. Ja. Ej, to można wyciągnąć już łapami w tym momencie.
Spróbuj.
Teraz ja będę teraz poszukiwaczem skarbów. Przecież ja jestem poszukiwaczem skarbów. Co ja mówię? Ja nie muszę rzucać z pracy.
Ale czujesz to? Jakie to jest wielkości?
No, <laughs> czekaj. Przyłożę dłoń.
Jak piłka do ręcznej? Większe.
Takie. Ale ja ją teraz okopuję dookoła i staram się ją po prostu poluzować, bo ona cały czas siedzi. Mimo że ja już ją mam całą w dłoni praktycznie, to ona nadal nie jest luźna. Spróbuję drugą. Może ten zapalnik tam trzyma.
Jeżeli jest zapalnikiem, to jest granat.
A no. <laughs> Uwaga, jakieś werble by się tutaj przydało podłożyć. <clears throat> Ale piękna.
O!
Jaka ona jest ładna, jaka ona, jaka ona jest gładka, przecież to jest aż niemożliwe.
Ale jaki stan! Poczekaj, poczekaj. Nie masz tam zapalnika? Nie.
No tu jest jakiś,
To bardzo delikatnie, bo tu może granat trafiłeś.
jakiś cyc tu jest, no nie?
Ależ stan ładny.
Jak to możliwe, że ona się tak zachowała w ogóle? Przecież to jest praktycznie idealnie gładka kula.
W środowisku torfowym.
Przemyj ją lekko.
Jakby ją wypolerować, to będzie jak lustro. To będzie fajny kadr na miniaturkę.
Przede wszystkim też wielkim słowem podziękowań od Żanety.
Tak, chciałabym przede wszystkim y, wszystkim widzom i wszystkim y, uczestnikom kanału Artura Underground Passion podziękować za każde wsparcie, które od Was dostaliśmy e, po ostatniej wizycie Artura u nas. Nam się przydaje każde wsparcie, każde dobre słowo, każdy dobry gest, każdy uśmiech, każde wsparcie finansowe oczywiście również, ale ono jest istotne, ale nie najważniejsze. Najważniejszy to jest zasób ludzki, który tutaj w postaci Artura u nas jest i wasz, wasze wsparcie jest dla nas bardzo, bardzo cenne, za które naprawdę z całego serca dziękujemy, bo my naprawdę staramy się tutaj robić dobrą rzecz, fajne rzeczy, ale wymagające wielu wysiłków, wielu nakładów, wielu mnóstwa czasu. I wiecie co? I tak czasami po prostu Po ludzku dziękujemy za każde po prostu ciepłe słowo, że, że są potrzebne te rzeczy, no bo my wiemy, że są potrzebne, ale przecież nie robimy tego dla siebie, tak?
No wiesz, no wydajecie niewyobrażalne ilości pieniędzy na tu, na społeczne działania od y, swoich pieniędzy. Macie fundację, fajnie to jak ktoś chce wesprzeć w ten sposób wasze działania. Mało tego, widziałem, że jeszcze też dużo ludzi tutaj wspierali działania poprzez wrzucanie ciekawych archiwów, siedzieli w archiwach, wrzucali wam materiały, no, z którymi też się zetknęliście wtedy pierwszy raz, nie?
Tak. Tak, i to jest właśnie, ja mówię, w całości takie działania to dla nas jest ogromne wsparcie. Całość. Właśnie takie nawet, mówię, nawet dobre, zwłaszcza może dobre słowa, właśnie takie wsparcie materiałów, właśnie wsparcie takich różnych ciekawostek, o których nie mieliśmy pojęcia. To wszystko robimy przecież nie dla siebie, tylko też, też dla was, żebyśmy... To jest nasza wspólna praca, odkrywanie historii, która tutaj akurat w tym miejscu, gdzie jesteśmy teraz, no jest troszeczkę taka jeszcze nie do końca zbadana, tak? I, i można tutaj naprawdę jeszcze, jeszcze wiele rzeczy robić.
I o tym też będziemy rozmawiali.
I o tym jeszcze też nieraz będziemy rozmawiać.
Jak odkrywamy, zaraz zobaczycie. Są właśnie też ciężkie działania, jeżeli chodzi o odkrycia i czyszczenie tego terenu. Idziemy na bagno, nie?
Idziemy na bagno, jasne.
Niech chłopacy zobaczą, jak się kule z ziemi rodzą. A ja po kilku godzinach chodzenia po bagnach trafiłem taki sygnał. I teraz, Marek, jeżeli teraz się okaże, że tu jest sygnał mocny, to jest bardzo dobry.
No.
Proszę.
Poka.
Czyń honory. Dół.
No jest.
Jest bardzo dobrze. Bo zobacz, posłuchaj tego.
Aha.
Zobacz, ile nam brakuje.
W połowie może.
No. Proszę bardzo.
Co, dziwiemy?
Co ja mam ci powiedzieć? Marzyłem o tym e, przez wiele lat, od końca lat dziewięćdziesiątych, żeby trafić bombę z bombardy, tą największą. I u was mi się dzięki Fundacji Skryptorium udało to marzenie ostatnio. Ale nie, nie, nie sądziłem, że dane mi będzie ponownie odkryć taką bombę. W jakim towarzystwie?
To jest większa chwila niż ja, mi się wydawało. Ja nie sądziłem, że to jest aż tak duża chwila. <laughs>
To jest masa, masa wrażeń. <laughs> Jakie to jest bydle.
Da się to założyć?
No pewnie.
Spróbuj mi ją łopatą ulżyć, ulżyć, żeby mi ją y, powietrza pod nią podeszło.
Podważyć szpodlem, no.
W ten sposób. A ja ją będę ciągnął.
O, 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 o! Pato.
Podejdź z mojej strony. Uwaga. Kręcisz, Dawid?
Tak. Pato!
Czekaj.
Patera!
Czekaj. E, weź magnesem ją chwyć z tamtej strony.
Już.
Y,
Jest. Mamy ją. Dawaj, szpodel. Support.
musicie mi pomóc, bo ja się z nią ześlizguję.
Trzecie ręce.
Czekaj. Trzy. Trzy.
Aj, fuck.
Już nie ucieknie.
A!
Nie ucieknie.
Ale forfeit szwagier.
Ale z tej strony patrz, zobacz, jest ładnie gładziutka. A tego nie dotykam, bo... Zobacz, jest ucho.
Jest ucho, no tylko jak było to znaleźć wtedy?
Tu jest ucho, tu jest ucho i to będzie zapał w takim razie. Widzisz?
Ogromna jest. Piękna.
No, nic nie uszkodziło.
Teraz będzie spacer farmera.
Czemu mi się włączył? <laughs> Czemu mi się włączył? Ja dopiero co się wylizałem, kuźwa. Z, z zerwanego więzozrostu barkowo-obojczykowego, ale mam ją. Ale jaja. No waży... No na oko to jest więcej niż sześćdziesiąt. To jest ze siedemdziesiąt. Bo... No, tak na oko z siedemdziesiąt kilo będzie. Bo jakbym podnosił dziewczynę, plus to z dziesięć, to... Nie, nie rzucać, dobra. Już chciałem odruchowo rzucić.
Mamy bombę z bombardy.
Moc. Energia, adrenalina.
<laughs> Nie jest
Czekaj, daj spalić
Ej,
ćmikiem, to nie.
fajkę zwycięstwa.
przepraszam, to jest... To jest właśnie, to jest fajka zwycięstwa, no kurczę, trzeba to chyba jakoś trochę uczcić, no nie, ja generalnie nie palę, a jak już palę, to się nie zaciągam, ale dzisiaj to chyba warto, nie?
To jest... A, w ten sposób.
<laughs> Warto, warto było, warto było się pomęczyć, warto było się ubrudzić, warto było zniszczyć ciuchy, warto było wstać o czwartej rano, wszystko było warto, absolutnie warto, polecam się na przyszłość.
Warto było przyjechać, co?
Marek Hoffmann.
Jakie odczucia?
No kurczę, mega, nie spodziewałem się, że tak będzie.
Ja też nie. Mówię, żebyście przyjechali.
I jest, jest moja piłka lekarska.
Ha, wreszcie masz swoją piłkę lekarską, dokładnie, dokładnie.
No, która po uderzeniu wbrew pozorom nie leczy, nie?
Kaleczy.
Petarda. Tyle powiem, moje ulubione słowo ostatnio przy Arturze to petarda. No, no co mam powiedzieć?
Bomba, nawet bomba!
No bomba, petarda i w ogóle, Artur.
Centrum Detektorysty na w w w kropka underground passion kropka p l. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.